Ale ja bym chciała, pani dyrektor, żeby w naszym programie mogły też brać udział osoby refundowane, bo to by było dla nich bardzo dobre. Wie pani, jak to jest. Przed kamerami to Drzewiecki będzie się starał i wszystko będzie tip-top.
No tak, Drzewiecki uważa, że dałby sobie radę, gdyby na 3 pacjentki z castingu przyjmował jedną refundowaną, ale i tak myślę, że trzeba będzie zatrudnić jeszcze jednego chirurga.
No nie, no ale jeszcze jednego chirurga, jeszcze jednego anestezjologa. Skąd pieniądze na to, pani dyrektor? Przecież musimy jeszcze starczyć na kaucję dla Henryka.
Pani Mariolu, ja naprawdę...
Proszę, tak? Proszę.
Przepraszam, ale przyszła pani Alicja Siedlecka.
Nowa anestezjolog. Na szczęście spełnia wszystkie ich wymagania produkcyjne. Kompetentna, reprezentacyjna. Będzie bardzo dobrze wyglądała przed kamerą. Niech pani prosi.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Dzień dobry, Alicja Siedlecka.
Dzień dobry.
Bardzo się cieszę, że się pani zdecydowała.
Ja też się cieszę.
Bardzo mi miło, ale właściwie ja przyszłam po to, żeby... Niestety nie mogę przyjąć państwa propozycji.
Rozumiem, że chce pani zapoznać się z warunkami finansowymi.
Nie, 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 nie. Kwestia finansowa nie ma tutaj dla mnie większego znaczenia. Po prostu chodzi o to, że udało mi się dostać praktyki w państwowym szpitalu.
W Leśnej Górze?
Tak.
No nie, no wiecie co? No teraz będzie wojna o anestezjologów.
To będzie lepiej wyglądało w papierach. Rozumie pani.
Nie, no właśnie nie bardzo rozumiem.
Zamierzam wyjechać z tego kraju.
A co wy chcecie wszyscy wyjechać z tego kraju? W ogóle wszyscy wyjeżdżają z tego kraju, nie z kraju. W ogóle nikt nie mówi, że z Polski.
Proszę mi wierzyć, że chciałabym tu zostać. Ale staram się myśleć racjonalnie.
No dobrze, szkoda tylko, że wcześniej nas pani nie uprzedziła. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. To jest.
No to mamy problem.
No dzień dobry, panie mecenasie.
A, witam, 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 proszę bardzo. <clears throat> Proszę bardzo. Mam dla pani znakomite wiadomości.
Tak?
Udało mi się wynegocjować obniżenie kaucji za męża. Trzeba zapłacić 700 tysięcy i pan Korzycki wyjdzie na wolność.
700. No a jak on się czuje?
No, lekarze określają jego stan jako stabilny, ale na pewno wyjście z aresztu będzie miało lepszy wpływ na jego zdrowie niż wszystkie kuracje.
No na pewno.
700 tysięcy. Sporo, nie?
No i to już jest ostateczna kwota.
No ale to nie jest też beznadziejnie, wie pan? Bo to jest mniej więcej tyle, ile mogę wycisnąć z tego programu.
To znaczy, że istnieje szansa, że zdobędzie pani takie pieniądze, tak?
No myślę, że tak.
No to znakomicie. A kiedy ewentualnie mogę się spodziewać, że one wpłyną do...
Myślę, że zaraz po podpisaniu umowy.
No to niedługo zobaczy pani męża.
No dobra, no to bierzmy się do roboty.
Tak jest.
Jakby doktor Sambor jeszcze wrócił przekazać, że dzwoniłam.
Widziałam się z adwokatem.
No i?
No i nic, powiedział, że jak wpłacę całą kaucję, to Henryk wyjdzie na wolność.
To chyba dobra wiadomość.
No niby dobra, ale...
Co?
No nic, tak sobie myślę. Jak to teraz będzie?
No jak to, jak to?
No tak. No bo w sumie to my jesteśmy takim małżeństwem, takim raczej na papierku, nie? A małżeństwo to jest wtedy, jak ludzie razem zasypiają, razem się budzą. Jak jakiś problem jest, no to też razem, nie? Jakie firanki kupić albo zasłonki, no tak?
Moim zdaniem to w małżeństwie chodzi przede wszystkim o to, żeby mieć kogoś, na kim się polega.
Mówię pani, ja tak bym chciała, żeby on mi jakąś szansę dał, nie? Żebym ja się czegoś tak mogła chwycić. Żeby on coś dla mnie w tym swoim życiu zmienił. Ale on nigdy nic. Żadnej próby charakteru. Rozumie mnie pani.
Bardzo dobrze.
No dobra. Ja będę czekała na kontakt. Dziękuję bardzo. No co tam?
Ja nie wiem, Mariolka, no. Ten Sylwek cały czas dzwoni, dzwoni, chce się umówić, a ja... No ja nie wiem, czy ja powinna.
Umów się, co ci zależy, Marta. Idź. Jak nie pójdziesz, to będziesz mi tu jęczeć 2 tygodnie. No idź, mówię ci, jak chcesz, to mogę iść z tobą.
A to jest dobry pomysł.
No co ty? Czy ja żartowałam?
Dlaczego nie, Mariolka? No przecież chodź, będzie fajnie.
Chodzi o to... Chciałem ci powiedzieć, że...
Marta!
Cześć! Cześć, cześć!
No cześć, jakie spotkanie!
Cudownie.
Mua. Właśnie się umówiłam tutaj z tą...
Z Kryśką.
Z Kryśką właśnie.
No, tak.
A przy wejściu zauważyłem, stoi jedna dziewczyna. Jest sama, chyba na kogoś czeka.
Nie, nie, to nie ona.
A w drugiej sali. Brunetka.
Ale nie, jakby to Kryśka była, to by tutaj usiadła, bo to taki właściwie jest jej ulubiony stolik.
To może my się przesiądziemy.
Nie no, jak nie ma nigdzie miejsca, no to siadaj z nami.
Może z wami po prostu usiądę.
No tak, usiądź, a potem się...
To może któraś z tych dziewczyn, Krystyna?
Nie, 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 to nie jest Krystyna. No, a właśnie, bo właściwie ty czym się zajmujesz?
No mówiłam ci, Sylwek jest rehabilitantem.
Aha, no tak, no tak. No tak.
No dobrze, dziewczyny. Następnym razem mogłybyście opracować jakiś czytelniejszy system znaków. Kopnięcie pod stołem, chusteczka do nosa.
No weź, bo z tą Kryśką wyskoczyłaś, Marta, wiesz?
Mówiłam ci.
Trochę się skapowałeś.
No to nie było takie trudne. Między nami możesz być spokojna o koleżankę.
No ja myślę. No dobra. To co, Marta? Ja lecę, tak?
To leć.
No dobra, to lecę. To miło było.
Miło było cię poznać.
<laughs> No, ciebie też.
Cześć.
No cześć.